Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dziś jesteśmy w Zachodniopomorskim. Wywiało mnie na drugi koniec Polski tym razem, po to, aby połowić w bardzo ciekawym miejscu. Co to za zbiornik, opowiem Wam w dalszej części materiału, a teraz nie przedłużam, zapraszam tylko do subskrypcji kanału i zaczynamy. Dziś ciśnienie jest delikatnie wzrostowe, pogoda naprawdę zmienna, bardzo zmienna mimo wszystko, bo wcześniej troszeczkę wiało, nawet kropiło z rana, teraz jest skwar, ale co chwilę nie wiadomo skąd biorą się chmury. No nic, pogoda jest dosyć ciekawa, więc i warunki są ciekawe. Zabrałem ze sobą minimum sprzętowe, zabrałem 3 kije, kilka zabawek z rapali. No i postanowiłem, że zbiornik Cieszyno może i przestanie mieć przede mną dziś jakiekolwiek tajemnice. Na pewno wiem już, że jest to zbiornik długi na 9,5 km, więc naprawdę bardzo potężna woda. Najgłębsze miejsca 28 metrów. No tam raczej ryby nie będę szukał, raczej skupię się na niewielkim rejonie jeziora, po to, aby w ciągu tego dnia rozpracować tą wodę. Przynajmniej na tym jednym maksymalnie procencie. Pokażę Wam za chwileczkę nowe kije, które zabrałem ze sobą, aby właśnie zawojować tą wodę.
Podbierak.
O nie, nie trzeba. <laughs> O, za jeden grocik. Delikatnie zapięty. Za sam koniuszek. Czekaj, czekaj, bo nie chcę, żebym świecę zrobił. Dziś łowimy na sprzęt PRL-u. <laughs> No, jeszcze brakuje, żebym mi to puścił. No, trzymaj się, patrz, on się wypiął. Patrz, on się wypiął. On jest za skórkę. <laughs> No chodź, mam cię. Ale gruby, ładny. I jest. <laughs> O, szybka prezentacja ryby. Nie za duża, ale taki już całkiem przyjemny. Nie najgorszy. Myślę, że ryba już fajnie cieszy. Buzi i wypadł do wody.
To taki mały glut, że masakra.
Czy mam nie nagrywać?
Nie no, nagrywaj, ale... Stary, ja przed chwilą miałem szczupaka przynętę wielkości twojej. Czekaj, dam go tak, to będzie większy. O! <laughs> Szczupaki zachodniopomorskie. Podobno to były giganty. Powinny to być giganty. Jak na razie to są, ale zdechlaki. Wybierając się na takie wody, zawsze staram się zabrać minimum sprzętowe. 3 kije, kilka zabawek, kilka przynęt. No niestety pelagik musiał zostać na Odrze, więc dziś jestem na całkiem innej jednostce pływającej. No ale nieważne, ma ona wypłynąć tylko raz na jeden dzień i jeden dzień mam spędzić na tej wodzie. Jeżeli chodzi o kije, PCH Air, kij pod sandacza, dosyć sztywny, z bardzo miękką szczytówką. I mimo tego, że nie jest to wklejanka, jest to monoblank, więc mam nadzieję, że sprawdzi się przy lżejszych przynętach. Jeśli chodzi o topór, to mam tutaj nowy kijek.
Coś pod ciężkie przynęty, więc zabrałem Guide Select i to jest kijek od 30 do 60 gram, do tego kołowrotek ITX-a. No i oczywiście nie może zabraknąć sprzętu okoniowego. Jeśli chodzi o okoniówkę, Fade Trout, bardzo fajny kijeczek i to jest kij od pół do 3 gram, więc naprawdę myślę, że ultralightik w końcu będzie grany na wyhaczone, bo jakoś nie mogłem się do tego przekonać od tej wiosny. Dopiero dzięki Krzysiowi z MR Bitesa zacząłem łowić też i na ultralight, więc postanowiłem, że troszeczkę poćwiczę. Co z tego wyjdzie, zobaczymy. Dobra, nie ma co gadać, nie ma co przedłużać. Zapraszam Was już na dalszą część materiału, a teraz lecimy już na łowisko. Ja nie wiem, dzisiaj wszystko idzie nie tak jak trzeba, ale ta przynęta jest niezawodna, jeżeli chodzi o łowiska, których nie znam. Zawsze coś się wydłubie, <laughs> nawet takiego mojego pistoleta. Szybko go wyhaczymy i wypuszczamy. I znów Rippin' Rap. I taki o mały pistolecik. Od razu go wypuszczamy. Spadaj. A my nadal szukamy tych głębinowych potworów. Pora na otusa, pokażę Wam, jak ja go zbroję. Tutaj mamy teraz, przed nami jest taki spadek, więc ja zbroję to w ten sposób, że agrafka przychodzi na oczko i od spodu na oczko z przynęty, nie na agrafkę, przypinam taki ciężarek. Wtedy ta przynęta troszeczkę inaczej pracuje. HGVMC z takimi błystkami i tym sobie postaram się porzucać właśnie na ten spadek. Otusa staram się puścić do dna. Jest tutaj bardzo dużo zielska, ale staram się go puścić do dna. To jest przynęta, która tak mocno się nie zaczepia, więc na tym kiju jestem w stanie też wyrwać ją z pojedynczej trawy. Więc staram się puścić go głęboko i takimi podwójnymi skokami przesuwać w moją stronę. Dosyć agresywnie go prowadzę na tym sztywnym kiju. Ten Guide Select jest do 60 gram, więc na tym sztywnym kiju on fajnie wystrzeliwuje do przodu.
I dzisiaj wszystkie ryby były na agresywnym prowadzeniu, więc nawet się nie bawię jakoś mocno w delikatne falowanie. Bliżej wieczora chciałbym jeszcze skoczyć na okonie. Trochę wieje. I jest druga ryba. <laughs> Uderzył raz. <laughs> Uderzył raz. Poczułem, że coś tam się zadziało. Zaciąłem, nie było ryby. Po chwili drugie uderzenie i jest. <laughs> Na kij rozdziewiczony. Na nowej wodzie. Aj, troszeczkę krwawi. Szybko spróbuję go wyczepić i jak najszybciej wypuścić. Jak ryba mocno krwawi, włóżcie ją do wody. Wtedy szybko, szybko ta rana się zesklepia. Przestaje tak mocno z niej lecieć. Jest. Ostre haki. Niewielki pistolecik. Ale cieszy. I to bardzo. I teraz można pełnoprawnie. Ściągamy. Kij rozdziewiczony. <laughs> I to jest Guide Select od Okumy. Ciężki topór, mocny. Do takich dużych przynęt. Mamy tutaj teraz Otusa. Ten Otus jest jeszcze dociążony 12 gramami, także on dosyć, dosyć mocno wchodzi do dna. Jezioro bardzo piękne, bardzo głębokie i bardzo tajemnicze tak naprawdę. Totalnie nie znałem tej wody. Wybrałem się tutaj bez żadnego sprzętu konkretnego, bez echosondy, bez dobrej łodzi, bez sprzętu, który używam na co dzień. Udało się ryby złowić i to, co dziś tak naprawdę przyniosło nam sukces, to głównie dwie przynęty. Jedną był Otus, piękna przynęta, bardzo fajna, bardzo, bardzo lotna tak naprawdę, jak na te gabaryty. Dociążona była 10 gramami po to, aby penetrować troszeczkę tą głębszą partię wody. A gdy łowiłem dosyć wysoko, niestety nie zabrałem żadnych jerków poza jednym, ale opłaciło się, ponieważ jerk przyniósł dobry efekt, bo były ryby.
A ten jerk to NG Bites. Dlaczego skupiłem się akurat na tym jerku? Ponieważ zauważyłem, że jest tu bardzo dużo okonia. Gdy tylko wpływaliśmy w jakieś miejsca, gdzie pokazywała się ukleja, nie ganiał jej szczupak, a ganiały ją uklejki. I co było fajne, od razu postanowiliśmy, że pojedziemy przynętami okoniopodobnymi. No i to zdało egzamin. Nie uderzaliśmy w ukleje właśnie, bo za przynętami uklejkowatymi ganiały nam okonie. Więc nie bardzo wiedzieliśmy, jak się z tego wyplątać, dlatego poszliśmy od razu w okoniopodobne przynęty. No i oczywiście Rippin' Rap, nie mam go tutaj, został akurat na kiju. Rippin' Rap też w kolorze okoniowym. I to właśnie była tajemnica sukcesu tak naprawdę. No, sukces może nie za duży, ale jednak ryby są. Czyli jednak wody, na które przyjeżdżamy, nawet bez konkretnego sprzętu, potrafią się otwierać. I tego Wam życzę. Jezioro Woświn, naprawdę piękna woda. Moi drodzy, czas dobiegł na tej wodzie końca. Warto, abyśmy teraz pojechali troszeczkę odpocząć i wybierzemy się na drugi koniec Polski, aby otworzyć przed sobą kolejną wodę, na której jeszcze nie byłem. No ale tam już wezmę pelagika, tam już potrzebuję konkretniejszego sprzętu, tam już będziemy się bawić troszeczkę grubiej. Ryby połowione, woda otwarta i tego sobie i Wam życzę, aby wyjazdy, nawet takie wakacyjne, krótkie, letnie, przynosiły ryby, a jeżeli będą przynosić ryby, no to czego chcieć więcej. Do zobaczenia nad wodą. Cześć!